Czy wiesz, że wstawanie więcej niż 2 razy w nocy do toalety może skrócić Twoją oczekiwaną długość życia nawet o 3 lata? Tak, dobrze słyszysz. Ten nawyk, który wielu uważa za normalny objaw starzenia się, może po cichu sabotować Twoje zdrowie, nastrój, a nawet bezpieczeństwo. Witam, nazywam się dr Aleksander Reis i od ponad 20 lat pomagam ludziom osiągnąć pełniejsze i zdrowsze życie, ponieważ godne starzenie się to prawo, a nie przywilej. Wyobraź sobie, śpisz głęboko, marzysz o podróży życia lub wspominasz dobre chwile, kiedy nagle to uczucie w pęcherzu. Wytrzymujesz kilka minut, przewracasz się z boku na bok, ale nie ma rady. Wstajesz człapiąc po ciemku, potykając się o meble, ryzykując upadek, który może zmienić twoje życie na zawsze. A najgorsze? Kiedy wracasz do łóżka, sen już minął. Leżysz i się wiercisz, rozmyślając o życiu, aż znowu poczujesz tę potrzebę. To błędne koło sprawia, że miliony osób po 60. roku życia są wyczerpane, rozdrażnione i boją się odpowiednio nawadniać. Ale mam dobrą wiadomość. Wstawanie kilka razy w nocy do toalety nie jest wyrokiem dożywotnim na starość. Ta dolegliwość, zwana fachowo nokturia, dotyka około 80% osób po 65 roku życia, ale można ją kontrolować, a nawet wyeliminować dzięki odpowiednim strategiom. W kolejnych słowach podzielę się z Wami 4 naturalnymi i naukowo udowodnionymi rozwiązaniami, które odmieniły jakość snu tysięcy osób. Proste strategie, bez drogich leków, bez operacji, tylko inteligentne zmiany, które szanują naturalne funkcjonowanie Twojego organizmu, ponieważ przespanie całej nocy nie powinno być luksusem, powinno być Twoim prawem. Pierwsze rozwiązanie. Metoda inteligentnego nawadniania. Przede wszystkim obalmy mit, który może niszczyć Twoje noce. Przerywanie picia płynów po godzinie 18 nie jest rozwiązaniem. W rzeczywistości może to pogorszyć Twoją sytuację. Pozwól, że wyjaśnię dlaczego. Nasz organizm jest jak inteligentna gąbka. W ciągu dnia, kiedy stoimy i chodzimy, nasze tkanki absorbują płyny, zwłaszcza w nogach i stopach. Dlatego wiele osób zauważa, że nogi są trochę opuchnięte pod koniec dnia. Kiedy się kładziemy, ten zapas płynów jest uwalniany do krążenia, a w konsekwencji do nerek. Strategia inteligentnego nawadniania działa tak. Po pierwsze, nawadniaj się dobrze w ciągu dnia. Wypij co najmniej 1,5 do 2 litrów wody między 6 a 16 14.
Tak, dobrze przeczytałeś, do godziny 16. To gwarantuje, że Twój organizm ma całe potrzebne nawodnienie bez przeciążania nerek w nocy. Oto technika, której nauczyliśmy się z badań przeprowadzonych w Japonii. Zasada 90 minut. Przestań pić jakiekolwiek płyny co najmniej 90 minut przed pójściem spać. Ale uwaga, jeśli czujesz pragnienie, zwilż tylko usta lub przepłucz je wodą. To łagodzi uczucie pragnienia, nie dodając objętości do pęcherza. Cenna wskazówka: unieś nogi na 30 minut przed snem. Usiądź w fotelu i połóż stopy na stołku lub podparciu. To pomaga płynom zgromadzonym w nogach w ciągu dnia wrócić do krążenia, gdy jeszcze nie śpisz, redukując produkcję moczu podczas snu. Czy próbowaliście już podnosić nogi przed snem? Zauważyliście jakąś różnicę w częstotliwości wizyt w toalecie? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Uwielbiam słuchać waszych historii i zawsze się wiele uczę. Drugie rozwiązanie: pokarmy, które podrażniają i te, które uspokajają twój pęcherz. Oto sekret, którego wielu lekarzy nie zdradza. Niektóre pokarmy działają jak naturalne czynniki drażniące pęcherz, znacznie zwiększając produkcję moczu w nocy. I bylibyście zaskoczeni, wiedząc, które to są. Kofeina jest oczywista, prawda? Ale czy wiecie, że może pozostać w organizmie do 8 godzin, więc ta kawka o 15 nadal pracuje w twoim pęcherzu od 23. To samo dotyczy czarnej herbaty, napojów gazowanych, a nawet czekolady. Tak, czekolada zawiera niewielką ilość kofeiny, ale prawdziwi złoczyńcy są bardziej subtelni. Owoce cytrusowe na przykład są kwaśne i mogą podrażniać wyściółkę pęcherza. Pomidory, zwłaszcza w sosach przemysłowych, potrawy mocno przyprawione, a nawet sztuczne słodziki mogą zamienić twoją noc w koszmar. Oto prawdziwa historia. Pani Maria, lat 68, wstawała 5 razy w nocy. Odkryliśmy, że piła szklankę soku pomarańczowego do kolacji każdego dnia dla witaminy C. Kiedy przestała pić sok i zaczęła jeść pomarańcze rano, nocne przerwy spadły do zaledwie jeden raz na noc. Teraz pokarmy przyjazne dla pęcherza. Owoce niecytrusowe, takie jak banany i jabłka, ciemnozielone warzywa liściaste, chude białka i pełne ziarna są fantastyczne. Ale prawdziwym mistrzem jest herbata z hibiskusa. Tak, ta czerwona. Ma właściwości uspokajające dla pęcherza i można ją pić nawet 2 godziny przed snem. Technika, która działa bardzo dobrze, to kolacja antynokturia, złożone węglowodany, takie jak bataty, chude białko i gotowane warzywa, łagodne przyprawy, takie jak bazylia i rozmaryn.
Unikajcie nadmiaru soli, ponieważ powoduje ona, że organizm zatrzymuje więcej płynów. Które pokarmy zauważyliście, że pogarszają wasze noce, a które już wypróbowaliście, które pomogły? Stwórzmy listę współpracy w komentarzach, aby pomóc większej liczbie osób. Trzecie rozwiązanie: magiczna pozycja i ćwiczenia mocnego pęcherza. Będziecie zaskoczeni tym odkryciem. Pozycja, w której śpimy, może drastycznie wpłynąć na to, ile razy budzimy się, żeby oddać mocz. I nie, nie mówię tylko o spaniu z uniesioną głową. Ostatnie badania pokazują, że spanie lekko pochylonym na lewą stronę może poprawić powrót żylny i zmniejszyć ucisk na pęcherz. To tak jakbyśmy dawali pomocną dłoń naszym narządom, aby pracowały wydajniej w nocy. Ale oto sekret, który zmienił życie setek moich pacjentów. Ćwiczenia Kegla na noc. Nie, to nie są te ćwiczenia, które robicie w ciągu dnia. Te są specjalne, wykonywane w łóżku, przed snem. Połóżcie się wygodnie i napnijcie mięśnie dna miednicy, tak jakbyście wstrzymywali mocz na 5 sekund, a następnie rozluźnijcie na 10 sekund. Powtórzcie to 10 razy. Wiele osób nie wie, że te mięśnie, gdy są wzmocnione, nie tylko lepiej zatrzymują mocz, ale także komunikują się z mózgiem, aby zmniejszyć uczucie fałszywej potrzeby. Istnieje fantastyczna technika orientalna zwana oddychanie spokojnego pęcherza. Podczas wykonywania ćwiczeń Kegla wdychajcie głęboko przez nos, wypychając brzuch, wstrzymajcie oddech na 3 sekundy i powoli wydychajcie przez usta. To aktywuje przywspółczulny układ nerwowy, który uspokaja wszystkie narządy, w tym pęcherz. Inna skuteczna metoda to delikatny masaż brzucha okrężnymi ruchami, zgodnie z ruchem wskazówek zegara przez 2 minuty przed snem. To stymuluje trawienie, poprawia krążenie lokalne i może zmniejszyć nacisk na pęcherz. Czy próbowaliście już ćwiczeń specjalnie na pęcherz? Zauważyliście jakąś różnicę w sile lub kontroli? Podzielcie się swoimi doświadczeniami, mogą zachęcić innych do spróbowania. Czwarte rozwiązanie. Rytuał 30 minut, który zmienia wszystko. To ostatnie rozwiązanie to kompletny protokół, który łączy wszystko, czego do tej pory się nauczyliśmy, plus kilka sekretów, które robią ogromną różnicę. Nazywamy to rytuałem 30 minut, ponieważ tak właśnie jest. 30 minut przed snem, które mogą odmienić twój nocny sen. Najpierw podwójne opróżnianie.
Idź do toalety normalnie, odczekaj 30 sekund, pochyl się lekko do przodu i spróbuj ponownie oddać mocz. Będziesz zaskoczony, jak prawie zawsze. Wydostanie się jeszcze trochę. To gwarantuje, że pęcherz jest naprawdę pusty, zanim się położysz. Następnie praktykuj technikę progresywnej relaksacji. Zaczynając od stóp, napinaj i rozluźniaj każdą grupę mięśni aż do głowy. To nie tylko redukuje stres, który może pogorszyć nokturii, ale także poprawia krążenie ogólne. Oto medyczny sekret. Temperatura ciała wpływa bezpośrednio na produkcję hormonu antydiuretycznego, który zmniejsza produkcję moczu w nocy. Weź ciepłą, nie gorącą kąpiel 60 minut przed pójściem spać. Naturalny spadek temperatury po kąpieli sygnalizuje ciału, że nadszedł czas, aby zmniejszyć produkcję moczu. Otoczenie też ma znaczenie. Ciemny pokój. Użyj rolet blackout. Temperatura między 18 i 20 i nawilżacz, jeśli powietrze jest zbyt suche. Suche powietrze może podrażniać drogi moczowe i pogorszyć nokturii. Rewolucyjna technika to metoda przekierowania myśli. Jeśli obudzisz się z chęcią oddania moczu, zanim wstaniesz, weź 3 głębokie oddechy i zadaj sobie pytanie, czy to naprawdę pilne, czy mogę poczekać do rana. Często chęć zmniejsza się tylko dzięki temu świadomemu pytaniu. W bardziej opornych przypadkach istnieje zaawansowana technika – nocny trening pęcherza. Jeśli zwykle wstajesz o 2:00, ustaw budzik na 1:45 i idź do toalety. Następnej nocy spróbuj o 1:30 i tak dalej, aż uda ci się przespać całą noc. To tak jakby trenować pęcherz, aby wytrzymał dłużej. Czy próbowaliście już jakiegoś rytuału przed snem? Jakie techniki zadziałały lub nie zadziałały dla was? Podzielmy się wiedzą w komentarzach. Sygnały ostrzegawcze, których nie można ignorować. Chociaż większość przypadków nokturii można rozwiązać za pomocą tych naturalnych strategii, ważne jest, aby rozpoznać, kiedy nadszedł czas, aby szukać pomocy medycznej. Niektórych sygnałów nie należy ignorować. Jeśli oprócz wstawania kilka razy w nocy odczuwasz ból lub pieczenie podczas oddawania moczu, jeśli mocz ma inny kolor lub zapach, jeśli jest krew, nawet jeśli mało, lub jeśli odczuwasz ból brzucha lub pleców, natychmiast skontaktuj się z lekarzem. Mogą to być oznaki infekcji dróg moczowych, problemów z prostatą lub innych schorzeń, które wymagają specjalnego leczenia. Inny ważny sygnał ostrzegawczy. Jeśli strategie, którymi się tutaj podzieliłem, nie przyniosą poprawy po 2-3 tygodniach konsekwentnej praktyki lub jeśli nokturia pojawiła się nagle i szybko się pogarsza, Nadszedł czas na bardziej szczegółową ocenę medyczną. Pamiętajcie, dbanie o zdrowie to akt miłości do siebie i do tych, których kochamy. Nie czekajcie, aż sytuacja się pogorszy, aby szukać pomocy, gdy jest to konieczne. Doszliśmy do końca podróży, która, mam nadzieję, była dla Was pouczająca i pełna nadziei. Zróbmy szybkie podsumowanie czterech potężnych rozwiązań, które mogą przywrócić Wam spokojne noce. Pierwsze rozwiązanie nauczyło nas o inteligentnym nawadnianiu. Pić odpowiednio w ciągu dnia do godziny 16. Przestać 90 minut przed snem i podnosić nogi, aby redystrybuować zgromadzone płyny. Pamiętajcie, odpowiednie nawodnienie jest kluczowe, a strategia polega na tym, kiedy i jak pić. Drugie rozwiązanie ujawniło, jak odżywianie bezpośrednio wpływa na nasz pęcherz. Unikać czynników drażniących, takich jak późna kofeina, owoce cytrusowe i potrawy mocno przyprawione na kolację i przyjąć naszych sojuszników, takich jak herbata z hibiskusa i kolacja antynokturia. Jedzenie jest naszym lekarstwem, gdy jest mądrze stosowane. Trzecie rozwiązanie przyniosło moc ćwiczeń specyficznych i prawidłowej postawy. Ćwiczenia Kegla na noc w połączeniu z oddychaniem spokojnego pęcherza, spanie lekko pochylonym na lewą stronę i delikatny masaż brzucha. Nasze ciało ma niesamowitą mądrość, gdy je odpowiednio prowadzimy. A czwarte rozwiązanie, nasz kompletny rytuał 30 minut, podwójne opróżnianie, progresywna relaksacja, strategiczna ciepła kąpiel, zoptymalizowane otoczenie i przekierowanie myśli w chwilach przebudzenia. Małe, konsekwentne działania generują wielkie transformacje, ale ważniejsze niż wszystkie te techniki jest zrozumienie, że zasługujecie na dobry sen. Zasługujecie na budzenie się wypoczętym, z energią, bez strachu przed wyjściem z domu lub piciem wody. Zasługujecie na starzenie się z jakością, autonomią i godnością. Wyobraźcie sobie, jak będzie za miesiąc. Śpicie głęboko, budzicie się tylko raz, a może wcale, w nocy, czując się rano odświeżonymi. Wyobraźcie sobie, że macie energię, aby bawić się z wnukami, podróżować bez obaw, wrócić na ten wieczorowy kurs, który zawsze chcieliście. Ta transformacja jest w waszym zasięgu. Nie dajcie się przekonać, że to z powodu wieku lub że nic się nie da zrobić. Tysiące ludzi już udowodniło, że to możliwe, a wy również możecie być częścią tej pozytywnej statystyki.
Zanim się pożegnam, chcę skierować specjalną prośbę. Jeśli ta treść przyniosła Wam nadzieję i cenną wiedzę, podzielcie się nią z przyjaciółmi i rodziną, którzy również stawiają czoła temu wyzwaniu. Czasami informacja może całkowicie zmienić czyjeś życie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej treści na temat zdrowego starzenia się i kliknąć dzwonek, aby nie przegapić żadnej wskazówki. Wasze komentarze i doświadczenia bardzo wzbogacają naszą treść i pomagają innym ludziom poczuć się mniej samotnymi w tej podróży. Pamiętajcie zawsze, starzenie się to przywilej, a wy zasługujecie na przeżycie każdego roku w zdrowiu, radości i nocach spokojnego snu. Do następnego filmu i niech wasze noce będą błogosławione zasłużonym odpoczynkiem. Ściskam mocno dr Aleksander Reis i do następnego razu.